Gdzie mama? To była ona, prawda?
Ona nie przyjdzie.
Oczywiście, że przyjdzie. To pewnie był Carlos. Mówił tylko, że się spóźni. A to znaczy, że mogę jeszcze nastawić dobrą muzykę.
Zniszcz to kłamstwo. Bardzo cię proszę, posłuchaj, Niki.
Zniszcz to kłamstwo, Peter.
Pomówmy o tym po urodzinach mamy.
Twoja mama nie przyjdzie.
Pomóż jej ujrzeć prawdę.
To wszystko nieprawda.
Będzie lada moment. Nie wygłupiaj się!
Nie, mała.
Przemów do niej.
Nie będzie.
Przestań próbować to
Zniszcz to kłamstwo.
Niki, proszę!
Nie, nie chcę tego słuchać.
Posłuchaj, Nick.
Odejdź ode mnie. Musi przyjść. Hej! Co ty wyprawiasz?
Przykro mi, Nick.
Nie! Mogę to naprawić. Przestań! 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 Wszystko psuć! Mama i tak przyjdzie.
To nie jest prawda, Niki! Nic tu nie jest prawdą!
Ty, draniu, nie jesteś moim tatą! Nie jesteś...
Tak, młoda. Wiem.
Zniszczyłeś. Wszystko zniszczyłeś! A mama miała wyjść i... Chcę jedynie ją zobaczyć.
Cokolwiek tutaj wejdzie, to nie mama.
Skąd wiesz?
Ja mnóstwo nie wiem. Jak trzymać jęzor na wodzy, jak nie siedzieć w pace. Jak pocieszyć dwunastolatkę, której żale mogą zniszczyć galaktykę. Ale to... Obietnica, Niki... Umiem poznać przekręt.
Tu nie chodzi o ciebie.
Racja. Nie będę udawał, że wiem, co teraz czujesz.
Mam to gdzieś, jak ty się czułeś. To jest pustka, ale też ciężar. Ciągle ją widzę, ale kiedy tylko się skupię, ja... Czy to zawsze będzie już tak?
Nie wiem. Każdy ma inaczej. Ale twoja mama była wyjątkowa. Kochała cię. I to bardzo.
Bez niej nie mogę. I co, że to nieprawda? Wszystko musi być znów tak jak dawniej. Nawet jak mam piec to samo durne ciasto przez całą durną wieczność. Wolę myśleć, że może wróci, niż przyznać, że tak nie będzie. I że to moja wina. A mogłam jej nie przeszkadzać.
Przecież wiem, co robisz. Robiłem tak samo. Dręczyłem się, winiąc za całe zdarzenie, zamiast...
To coś innego. A nawet jeżeli...
Wiem, ja... Trudno mi patrzeć, jak cierpisz tak samo. Jest tyle rzeczy, które chciałbym przekazać tamtemu sobie.
A ty byś posłuchał?
Nie. Zapewne nie.
Może to ona.
Puk, puk, puk. Tylko sama przejrzysz kłamstwo. Powiem ci po mojemu, że to nie ona. Myślę, że to bardzo złe coś, co chce zjeść całą galaktykę. A twoja mama, ze wszystkimi jej wadami, jadła dość mało galaktyk. Ale nieważne, co myślę, bo to nie moja obietnica. Ja ci jej nie zburzę.
Więc powiedzmy, że to straszne coś za drzwiami. To nie mama.
Powiedzmy.
Ja nadal nie wiem, jak ktoś w ogóle... Czy ja mam rozwalać ciasta cały dzień?
Rozwalanie rzeczy dobrze oczyszcza. Ale można inaczej.
Co ty robisz?
To z ziemi. Mama mnie uczyła. Chodzi o zapalenie ognia. Ku pamięci. Oddanie czci. Znaczy, to nie żadne czary-mary. Nikogo nie ożywisz, ale... Wiesz, to jest taki gest. Drobnostka w obliczu strasznych, złych rzeczy.
Czasem tyle zostaje.
A ja wciąż wracam do tej windy. Jak się tak złościła.
Nie aż tak bardzo. Prędzej się martwiła z miłości. Hej, co by nie było, jestem tu. Okej.
Dziękuję. Ale jest coś, co muszę zrobić sama. Dla wszystkich.
Nie dziecię! Musisz wrócić!
Trzymaj się z dala!
Nie! Spłoń w świetle cieniu!
Ej, dziwak! O, szmak.
Nie ma jak przejść.
Musimy, inaczej Warlock będzie trup. Skupmy się na fanklubie Rakera.
Zmiażdż wroga, Drax! Rzuć tym, Drax! Zaatakuj tym, olbrzymie! Na wióry! Rocket! Fajerwerki! Lądek dopala koleżków!
Wykorzystał cię.
I rozwiązane!
Galaktyka zginie, jeśli Magus się wydostanie!
Oby Warlock jeszcze trochę wytrzymał!
Musisz! Trzymać się, latający! Czaruje!
Zróbmy mu przeciwieństwo leczenia!
Brzydal wzmacnia swoją ekipę!
Bez głowy nie da rady!
Przerwać wysysanie!
Ej, Quill! Mysio chyba ocenia! Rany, czy my go chociaż trasnęliśmy?
Mogę działać! Znajdźcie mi cel!
Ej, Tryblas cię woła, Quill!
Kłamał. Skłamał.
Trzymaj się!
Złaźcie ze mnie, wy slarciane siublaki!
Nie daj się! Musisz się pozbierać, Tryblasie!
Post! Nie uczta, diable!
Co teraz, Peterze?
To nie fair!
Peter!
Nas też niech wzmocni!
Pomóż Rocketowi!
Musimy odciąć ich od leczenia!
Spokojnie, postawię cię na nogi! Gamoro na plasterki!
Musisz
Uwaga! Leczy przyjaciół!
A to nie fair!
Jak nas wszystkich.
Nie ocalisz ich czarami, mago!
Nie spać, zwiedzać!
Ten oszołom normalnie promieniuje!
Przeciwnik nie ustępuje! Szamana trzeba załatwić natychmiast!
Warkiecie przed zbiorą! Mam za sobą!
Jakieś wieści od Mantis?
Wielki unifikatorze, proszę.
Miskać! Błyskawic!
powstrzymać zepsucie!
Teraz moja kolej!
Dzięki, Groot!
Nie zmuszaj ich, żeby cię zabili.
Lotek dopala koleżków!
Trzeba zerwać te więzy, co ich łączą!
Musisz!
Mantis, odbiór! Będziemy musieli szybko spadać!
Ulżyj sobie, Drax! Czyli Magus jest na wolności?
Post! Nie uczta, diable!
Nasz prawdziwy wróg jest ulotny! Masz potężną córę, Peterze Quillu!
Jak nas wszystkich.
Haha! Dziwnie jakoś, że jednak nie jestem jej tatą! To nie fair! Nas też niech wzmocni!
To do piachu z nim i rozwiązane!
Latający wzmacnia ekipę!
Ja też chcę!
Kłamał. Kłamał.
Pomóż, Peter!
Ten płaskim chyba i ona ma ograniczenie.
A to nie fair!
Jak on ich zasila, to mocniej walą!
Wrogowie rosną po siłę!
Mało brakowało.
Ha! Wolverine prosiła o pomoc!
Zepsucie! Żyję po to, żeby niszczyć! Latający wzmacnia kamratów!
Zróbmy mu przeciwieństwo leczenia!
Lepsze niż kawa, co?
Latający szaman błogosławi swe statko!
Co teraz, Peter?
Walcz z całych sił!
Będzie pięknie!
Patrzcie! Ten mocny pomaga swoim!
Wielki unifikatorze, proszę.
A to nie fair!
Uważaj!
Leczy skóry pozostałych!
No to musi zginąć pierwszy!
To jest! Trener daje doping drużynie!
Trzeba zerwać te więzy, co ich łączą!
Ej, chodźcie!
Mam wrażenie, że walczymy całe cykle. Nie wiem, ile jeszcze uda nam się załatwić.
On ma rację. Ja i Groot już ledwo trzymamy się na nogach. I jeśli dalej tak pójdzie, to będziemy musieli się poddać.
Hej, rozumiem. Jakbyśmy walczyli z nimi od wieków. Nie możemy rezygnować. To nasze życie!
Bo jesteśmy flarkanymi strażnikami galaktyki! I jeśli ktoś dziś wygra, to właśnie my! Kto jest ze mną?
Pola Ultak muszą poczekać!
O tak!